Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z serii Luksus za grosze. Dzisiaj bierzemy na warsztat najtańszego Bentleya w Dubaju. Jak to wygląda? Pewnie już wiecie, ale jeżeli ktoś nie wie, to powiem jeszcze raz. Szukamy najtańszego dostępnego w Dubaju Bentleya i jedziemy go sprawdzić, zobaczyć, jak on wygląda, czy jest warty swojej ceny. A potem porównujemy go z Bentleyami dostępnymi w Polsce i sprawdzamy, czy jest taniej niż u nas, czy może drożej. Także zaczynamy. Auto umyte, bo wycieraczka jest do góry. Wsiadamy i jedziemy. Jesteśmy jeszcze w drodze do y, naszego miejsca docelowego. Nawet nie dzwoniłem do typa jeszcze, bo najpierw trzeba zrobić to, co najważniejsze, czyli napić się troszkę karaka. Kto nie wie, co to jest, to jest hinduska herbata, bardzo słodka, bardzo mocna, z mlekiem. Bez karaka ja po prostu nic nie idzie. Dlatego skręcamy tutaj do małej obleśnej kafeterii i kupujemy sobie karaczki. Jeden kosztuje złotówkę. Tak wygląda nasza restauracja, proszę bardzo, kafeteria. Tu podchodzisz, bo jest korona, więc nie można do środka wejść. Two karak, please. O, czaj karak. Okay, thank you. No i proszę bardzo, jedno dla kamerzysty. Kupiliśmy jeszcze wodę, bo jest naprawdę już mega gorąco w tym Dubaju. W tym okresie roku czuję się, że to jest pustynia jednak. Także jedziemy dalej. Mam już ogłoszenie przed sobą i sprawdzamy, gdzie ten samochód jest. W sumie nie chce mi się dzwonić tam, bo pewnie nie odbiorą i tak dalej, albo bla bla bla. Na pewno jest, skoro jest wystawiony. Także po prostu klikniemy na mapę i wpiszemy sobie. Odpalamy nawigację i jedziemy na miejsce. W ogóle to dzięki za sugestie z ostatniego odcinka, jakie auta dać w następnych odcinkach. E, wszystkie biorę pod uwagę i te samochody najprawdopodobniej będą prędzej czy później na kanale. Po prostu trzeba trochę czasu, żeby to nagrać. Także dzięki, czytam te rzeczy i biorę pod uwagę. Jesteśmy już praktycznie na miejscu. To jest taka znowu wioska sprzedawców samochodów z pełno komisów obok siebie. Ciekawostka, tutaj kupiłem właśnie swojego Mustanga. Kiedyś, kiedyś. To było ile to było lat temu? Z cztery? Z trzy? Nie wiem. Ale dawno. Jesteśmy na miejscu, zobaczcie, wszędzie dookoła samochody. Niektóre fajne, niektóre średnie. A tutaj za nami nasz Bentley. Wygląda na pierwszy rzut oka bardzo fajnie. Lakier w dosyć dobrym stanie. Ale trzeba się przyjrzeć, bo nie wiadomo nigdy.
Wszedłem tym razem auto, zanim nagrałem to, co jest i chcę wam od razu pokazać, co jest z nim nie tak z zewnątrz. Generalnie nie ma żadnych dużych skaz lakierniczych, ale jest parę takich małych jakichś rzeczy. Typu gdzieś tu jest lekko przerysowane, tutaj na przykład. To nie jest jakiś rozpieprzony samochód, ale yy, no jest to jednak ryska, nie? Widoczna, widoczna. Tutaj na przykład, yy, już docisnąłem to ręką. Zobaczcie, trochę tu odchodzi. Więc to było, coś tu było robione prawdopodobnie. Tutaj mamy dosyć już, no nie wiem czy super poważną, ale jest y, tutaj dziura w oponie. Coś tutaj zostało walnięte. Plusem jest to, że felgi są w dobrych, w dobrym stanie. Nie są porysowane, więc to jest akurat ok. Dalej idziemy i widzimy kolejne tego takie małe, małe ryski. Więc nie jest to nieskazitelny samochód, ale to nie jest ogromne. To jest małe, no trzeba, no można by to jakoś spokojnie usunąć. Dalej, słuchajcie, mamy przedni zderzak. To jest chyba największy problem. Zobaczcie, jak on tu w ogóle się nic nie pasuje. I najlepsze jest to, że tutaj się zaczyna. Dalej mamy wszędzie szpary jak nic. I widać, że wszystko lata, że to jest ledwo się trzyma. Ale najlepsze jest kolejne jest tutaj z drugiej strony. Jest tutaj jakimś silikonem zalane, żeby się w ogóle trzymało, zaklejone. I to jest już też znak ostrzegawczy. A teraz zobaczmy go w środku. Samochód ma podobno pięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów przebiegu, ale powiem wam, że wydaje mi się, że może to być nieprawdziwy przebieg. Zobaczcie, kluczyk jest bardzo zniszczony, to raz. Fotele są raczej w słabej, w słabym stanie, są takie, że tak powiem, no widać, że są trochę zużyte. Pokażę wam, wyjdę na chwilę. pięćdziesiąt tysięcy? To tro, trochę wydaje mi się, że jednak one więcej miały za sobą.
To jakby ktoś mieszkał tutaj, to może być pięćdziesiąt.
Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Fotel pasażera jest podobny, trochę nawet może gorszy. Z tyłu fotela, zobaczcie, czekajcie. Tutaj na środku jest popękana skóra. Skóra się w ogóle marszczy mocno, nie? Więc albo on był, jest po prostu w złym stanie, źle utrzymany, albo może nie ma pięćdziesięciu tysięcy. Czemu tak nie ufam, czemu nie wierzę i czemu szukam tu spisku? To jest miejsce, w którym kupiłem Mustanga i dowiedziałem się po fakcie, że to jest miejsce, w którym raczej się nie kupuje samochodu, bo to wszystko jest robione, wszystko jest cofane, co się da cofnąć. I tutaj moi znajomi, którzy sprowadzają samochody z Dubaju, yy, przyjeżdżają regularnie, a jeszcze żadnego auta stąd nie wzięli, dlatego że po prostu zawsze jest jakiś problem z tym samochodem. I tutaj myślę, że może być podobnie. Dobra, odpalimy go, bo jest y, gorąco i chciałbym troszkę klimatyzacji, tak po prostu. Klimatyzacja. Dobra, mamy. Silnik chodzi, działa.
Wydaje się na pierwszy rzut oka, że jest ok, że wszystko równo chodzi, ale nie jestem mechanikiem i takie rzeczy nie sprawdza się na słuch, tylko się jedzie z mechanikiem tutaj, albo się jedzie do mechanika z samochodem, więc tego wam nie powiem. Startuje normalnie, chodzi normalnie. Powiem wam tak, mm, odczucia. Bardzo wygodnie siedzi, bardzo, ale to bardzo wygodnie. Siadasz i masz uczucie, że to siedzenie jest dosłownie zrobione pod twoje plecy, że wszystko do siebie pasuje, że siadasz i po prostu nie czujesz nic, nie czujesz tak jak ostatnio jeździliśmy w Lambo, się powyginane we wszystkie strony, tylko siedzisz sobie jak król, jak boss na fotelu. Jest naprawdę bardzo wygodnie, jest dużo miejsca, jest fajny, wygodny podłokietnik, materiały są użyte dobre, naprawdę dobre i to widać. Widać, że jest to auto, które może nie teraz, ale kiedyś było bardzo, bardzo drogie. E, więc generalnie odczucia są pozytywne. Ale muszę dodać, że niestety <laughs> no widać, że jest to auto stare. Zobaczcie na przykład to drewno. To jest coś, coś co teraz jest po prostu uznawane za wiochę. Moda się zmieniła bardzo dawno. Teraz się robi um, zupełnie inaczej to drewno w samochodzie. To jest taki stylek ze starych Mercedesów i starych B M ek. E, więc no, no nie da się ukryć, że jest to samochód stary i widać to chociażby po wystroju. W ogóle w aucie jest też szyberdach. Nie wiem, czy go teraz otworzę. Tak, o, proszę bardzo. Mamy najpierw taką zas- zasłonkę, żeby nie było światła. Wciskamy chyba jeszcze raz prawdopodobnie. O. I otwieramy elektrycznie tak dach, że już po prostu nie ma nic i jest przewiew powietrza. Możemy go teraz zakręcić. No i proszę bardzo, wszystko na razie działa. Elektryka działa, siedzenia działają, szyby, wszystko działają. We wszystkich płaszczyznach zmieniam ustawienie fotela i działa. Elektryczne jest wszystko, łącznie z zagłówkami. I fotel mamy regulowany w każdej możliwej płaszczyźnie, tak jak w najnowocześniejszych samochodach marek premium. A teraz czas zobaczyć, jak to auto jeździ. Prowadzi się go bardzo ciężko, czuć, że to jest duże, ciężkie auto, ale oczywiście jednocześnie czuć zapas mocy, bo, no bo jest to auto, które e, mocy ma pod dostatkiem. Nie jestem kanałem samochodowym, więc nie będę się skupiał na jakichś technicznych detalach i na opisie każdej poszczególnej funkcji samochodu, e, ale chcę oddać po prostu takie ogólne wrażenia z jazdy. Sunie. Jest bardzo stabilny, bardzo miękka jazda, komfortowa. Bardzo cicho jest w środku. Nie słyszę nawet silnika, ledwo słyszę silnik. Jest po prostu totalna cisza. Jedynym dźwiękiem, jaki jest, to dźwięk yy, tak naprawdę klimatyzacji. Teraz będziemy mieli taką dosyć długą prostą przed nami. O! Tak brzmi auto, jak się da mu trochę gazu. Naprawdę jest bardzo szybkie. Boże, czuć tą prędkość i czuć, że silnik nagle zaczyna wydawać z siebie taki bardzo przyjemny bulgot. Dobra, damy mu jeszcze raz gazu. Thank you.
A, ten dźwięk silnika, Boże, słyszysz to, Pelo?
No jest naprawdę poezja.
Jest piękny, po prostu wow. E, wydaje się, że jest wszystko ok z silnikiem na pierwszy rzut oka, ale oczywiście tego się nie da tak stwierdzić, bo ja słyszę, że wszystko jest ok. Trzeba by było sprawdzić. E, I teraz wyjaśnię wam największą tajemnicę tego auta, którą powiedział mi przed chwilą sprzedawca. Auto wcale nie jest z roku dwa tysiące czternastego, bo w sumie nie powiedziałem wam tego jeszcze, niby miało być z roku dwa tysiące czternastego. To jest auto z roku tak naprawdę dwa tysiące szóstego. I dlatego zderzak jest tak dziwnie przyklejony i dlatego tak to troszkę wszystko nie pasuje, bo to jest po prostu wizualna przeróbka body kit na dwa tysiące czternaście. I tutaj tajemnica się rozwiązała. Jak wam mówiłem wcześniej, <clears throat> jest to takie troszkę szemrane miejsce i tego typu rzeczy to są normą. Klient się dowiaduje dopiero po fakcie, <laughs> że samochód jest z innego rocznika niż miał być. Teraz mogę jeździć szybko. Koleś powiedział, tutaj nie ma ograniczeń, tutaj możesz jechać ile chcesz. Więc jedziemy. Od czterdziestki sto osiemdziesiąt w tym momencie. No i zwalniamy. Elegancko. Hamulce dają radę. Wszystko na razie daje radę. Ale z tego zrobiła recenzja. Dobra, wracamy z powrotem do dealera i negocjujemy cenę i powiem wam, ile to auto faktycznie kosztuje. A jeszcze kilka takich informacji technicznych. To jest, ten samochód przyspiesza do setki w cztery przecinek dziewięć sekundy, ma pięćset pięćdziesiąt koni, silnik sześć litrów, dlatego bardzo ładnie brzmi. Prędkość maksymalna to trzysta dwadzieścia na godzinę. No i to tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe, podstawowe informacje. A teraz wracamy już do dealera. Dobra, jesteśmy już pod naszym samochodem. Pogadałem z sprzedawcą, użyłem wszystkich trików, jakich potrafiłem. Daj mi najlepszą cenę, daj mi jeszcze lepszą. On odszedł, udawał, że pyta kierownika, że niby kierownik mu nie pozwoli taniej, później powiedział, że jednak pozwoli. Wiecie, jak to się robi. I udało mi się znegocjować z osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dirhamów do osiemdziesięciu dwóch tysięcy dirhamów, co w przeliczeniu na złotówki daje dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. W Polsce bardzo podobnego Bentleya z przebiegiem też podobnym, bo sześćdziesiąt tysięcy można dostać za dwieście tysięcy, więc mamy tutaj ponad połowę taniej znowu. Także tak to wygląda Bentley, takich widzieliście za dziewięćdziesiąt tysięcy. Myślę, że to jest nawet spoko okazja, jeżeli ktoś lubi tego typu samochody, a ma ograniczony budżet. My już kończymy, a wy dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście takiego Bentleya za dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, czy może wolelibyście w tej samej cenie jakieś inne auto. Jeżeli tak, to jakie? Napiszcie w komentarzu, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!